Mamo, tato,
Kochani rodzice,
wydaje się, że tak niedawno pojawiliśmy się w waszym życiu.
doskonale pamiętacie nasze narodziny,
Nasze pierwsze kroki, pierwsze nieprzespane noce spowodowane naszym krzykiem.
a także nasze pierwsze słowa.
Od tamtych chwil minęło już dwadzieścia pięć lat. Jesteśmy już trochę wyżsi, mądrzejsi.
Przestaliśmy pisać listy do świętego Mikołaja, a nasze siniaki zdecydowanie dłużej się goją.
Choć jesteśmy ze sobą już prawie dziewięć lat, dziś zaczęła się nasza kolejna historia. Kilka godzin temu spełniły się moje sny. Jestem żoną miłości mojego życia.
Kochani rodzice, chcemy Wam podziękować za to, że jesteście z nami, pomimo iż nie zawsze dało się z nami wytrzymać.
Za to, ile sił włożyliście w nasze wychowanie, że byliście o każdej porze dnia i nocy. Za to, że wybaczaliście, chociaż wcale nie przepraszaliśmy.
Wiemy, że nie zawsze było lekko, bo nasze charaktery nie należą do najłatwiejszych, ale mimo wszystko zawsze stanęliście po naszej stronie.
Mamo, dziękuję Ci za to, że w podstawówce miałam zawsze najładniejsze prace plastyczne. Dziękuję, że poświęcałaś mi swój czas, gdy chodziłam do szkoły, że siedziałaś ze mną przy książkach i sprawdzałaś każde moje zadanie domowe. Za to, że gdy wchodziłam już w doroślejszy etap życia, Ty pozwalałaś mi podejmować własne decyzje, które nie zawsze okazywały się dobre, ale dzięki temu mogłam wyciągnąć z nich kolejną lekcję życia. Dziękuję za to, że pomimo naszych dwóch walecznych charakterów zawsze miałam i będę miała w Tobie oparcie. Za to, że nie jesteś tylko moją mamą, ale również najlepszą przyjaciółką.
Droga mamo, dziękuję Ci za wsparcie, czułość i dobre rady. Za wszystko, co dla mnie zrobiłaś, mimo mojego ciężkiego charakteru i nastawienia do niektórych rzeczy. Dziękuję Ci również za to, że przypominałaś mi zawsze, abym pamiętał o trzech magicznych słowach. Proszę, dziękuję i przepraszam. Dziękuję Ci również za szkołę gotowania, za to, że wiem, jak wykorzystać to, co jest w lodówce. Jestem Ci wdzięczny za to, że gdy mam jakiś problem, Ty postarasz się mi pomóc go rozwiązać. Dziękuję za codzienny prowiant, który przygotowywałaś mi do szkoły i pracy, tak abym nie opadł z sił.
Tato, tak wiem, zawsze marzyłeś o małej córeczce, bo dziewczynki są zawsze grzeczniejsze, słuchają się rodziców. A tu pojawiłam się ja, mała, niegrzeczna, a jaka głośna i płaczliwa istotka. Tato, dziękuję za to, że jesteś tak dobrym i wrażliwym człowiekiem. Dziękuję za to, że gdy nie dało się załatwić czegoś z mamą, z tobą zawsze szło coś uzgodnić.
Dziękuję za to, że gdy mama nie pozwalała mi wyjść na podwórko, Ty zawsze stawałeś w mojej obronie i pozwalałeś mi wyjść. Dziękuję za to, że byłam Twoim małym promyczkiem.
Drogi tato, dziękuję Ci za to, że tak bardzo się poświęcałeś i ciężko pracowałeś po to, aby nie zabrakło nam niczego w życiu. Dziękuję Ci, że nie głaskałeś mnie po głowie, dzięki czemu teraz wiem, że to po to, aby wychować mnie na prawdziwego mężczyznę. Dziękuję Ci za wrodzoną miłość do motoryzacji, za wszystkie wspólne naprawy, czasem nawet tygodnie spędzone w garażu. Dziękuję Ci za naukę jazdy na nartach, samochodem, na rowerze oraz za wspólne szkolenie się w jeździe na łyżwach. Jestem Ci wdzięczny również za wszelkie pomysły i nastawienie do życia, że nie ma rzeczy niemożliwych, że wszystko da się naprawić i wszystko da się zrobić.
Kochani rodzice, dziękuję Wam za trud, z jakim przyszło Wam się zmierzyć w wychowaniu mojej osoby.
Kochani rodzice, dziękuję Wam za wspólny wkład w moje wychowanie, ukształtowanie mnie w takiego człowieka, jakim jestem. Dziękuję Wam, że znosiliście moje zachowania i częste wizyty w szkole i wiedzieliście, że zawsze moja pomoc drugiej osobie była ważniejsza od nauki. Dziękuję Wam za pożyczki na wieczne nieoddanie.
Dziękuję Wam za wspaniałą siostrę Julię. Pomimo tego, że dzieli nas tak wielka różnica wieku, jest najwspanialszą siostrą na świecie.
Dziękuję Wam za brata Tomka, że mimo iż wojowaliśmy w dzieciństwie, teraz możemy na siebie liczyć i zawsze się wspieramy. Zawsze jesteśmy otwarci na wzajemną pomoc.
Kochani rodzice, chcielibyśmy Wam podziękować za bezinteresowną miłość, za to, że pomimo wielu przeciwności, z którymi przyszło Wam się zmierzyć, tworzyliście nam ciepły, kochający dom.
Dziękujemy za starannie wykonane i unikatowe stroje na bale przebierańców. Dziękujemy za wspólne wyjazdy, za to, że dzięki Wam zwiedziliśmy trochę świata.
Mamo Danuto, tato Bogdanie, chyba już tak mogę do Was mówić. Chciałabym Wam podziękować za Szymona, za to, że wychowaliście go na opiekuńczego, dobrego mężczyznę, który niejednokrotnie przekłada swoje dobro nad dobro innych. Mamo, dziękuję, że swoim zaangażowaniem w życie rodziny pokazałaś swoim synom, jak ważne jest, aby każdy w domu miał swoje obowiązki, dzięki czemu Szymon potrafi prać, sprzątać i gotować, a nawet piec ciasta, dzięki czemu mam w nim oparcie i niejednokrotnie ugotował coś lepiej ode mnie. Tato, dziękuję Ci, że zaraziłeś Szymona pasją do naprawiania rzeczy, kiedy się popsują. Dzięki temu stare rzeczy nie zawsze lądują w koszu, ale można włożyć w to trochę pracy i nadać im drugie życie. Dzięki Tobie Szymon ma smykałkę do życia. Wiem, że poradziłby sobie w każdej sytuacji. Chciałabym Wam również podziękować, że zaakceptowaliście mnie i traktujecie jak własną córkę, że Wasz dom stał się dla mnie drugim domem. Dziękuję za wszystkie obiadki i dnie spędzone przy majsterkowaniu.
Mamo Jolanto, tato Piotrze, dziękuję Wam za Żanetę, że wychowaliście ją na tak miłą, dobrą kobietę, która często potrafi pokazać pazurek i kto tu rządzi, ale dzięki temu z nią nigdy nie jest nudno. Ona zawsze znajdzie mi zadanie do zrobienia, kiedy akurat po obiedzie chcę odpocząć. Dziękuję Wam, że pokazaliście jej, że częste remonty pozwalają nadać mieszkaniu nowe oblicze. Mamo, dziękuję, że zaraziłaś swoją córkę zamiłowaniem do handlu. Dziękuję Wam za ukształtowanie mojej żony na osobę, która potrafi oszczędzać, ale i dzielić się dobrem z innymi. Wasza córka jest naprawdę wrażliwą, opiekuńczą, a zarazem oddaną i kochającą kobietą. Tato, dziękuję Ci, że pokazałeś córce podstawowe czynności w czasie remontów, dzięki czemu potrafi zrobić sama wiele rzeczy. Dziękuję Wam, że zaakceptowaliście mnie w Waszej rodzinie i że zawsze mogę liczyć na Waszą pomoc. Dziękuję Wam. Kochani rodzice, dziękujemy za wszystko.
Kochani rodzice, dziękujemy za wszystko.